Kubeczki do wysiewu. Pokażę Wam kolejną sztuczkę. Może dla kogoś nie będzie to niczym nowym, ale na pewno nie wszyscy o tym wiedzą i robię to dla nich. Ja dużo roślin wysiewam w różnego rodzaju kubeczkach, które też trzeba zmieniać na coraz większe w miarę, gdy rozsada rośnie. Ale nie o tym teraz chcę Wam powiedzieć. Kubeczki mają u góry wzmocniony rant, który powoduje, że trudno jest ustawić je jeden obok drugiego. Zajmują wiele miejsca i są mniej stabilne, ale wystarczy go ściąć, a one same dopasują się do siebie. Oczywiście w kubeczkach trzeba zrobić otworki w dnie, dać kawałek papieru toaletowego, aby ziemia się nie sypała, drenażu i wysypać grunt z perlitem i na tej samej powierzchni pomieścimy dużo więcej sadzonek.